Proszę Państwa, witamy bardzo serdecznie w Muzeum Historii Miasta Lublina we wnętrzu Bramy Krakowskiej na wystawie czasowej o dosyć nietypowym temacie, ponieważ związanym ze zniszczeniami Lublina w czasie II wojny światowej. Temat nietypowy, bo mamy piękną pogodę, zupełnie innymi klimatami teraz żyjemy, ale chcieliśmy nawiązać do pewnych zdarzeń, pewnych sytuacji sprzed wielu, wielu lat, które pokazują, jak zmieniło się nasze miasto. Ta wystawa powstała w ramach Wschodniego Festiwalu Fotografii, pierwszej edycji. Pokazujemy tutaj kopię fotografii Ludwika Hartwiga wykonanych 9 września 1939 roku. O samym artyście fotografiku opowiemy kilka słów, również dodając pewien ciekawy wątek związany z jego synem i z wydarzeniami związanymi z II wojną światową, ale w innym zupełnie kontekście. Ja nazywam się Małgorzata Surmacz, a dzisiejszemu spotkaniu będzie towarzyszył również pan Grzegorz Sztal, który stworzył prywatne Muzeum Historyczne Znaki Czasu. Fotografie, które Państwo tutaj widzicie, to taki unikalny reporterski zapis z wydarzeń z 9 września 1939 roku. Już drugiego dnia po wybuchu wojny nad Lublinem pojawiły się niemieckie samoloty, zrzucając bomby w kluczowe punkty miasta. Pierwsze bombardowania 2, 3, 5 dnia września i kolejnych dni tego miesiąca miały przede wszystkim takie zadanie, żeby zniszczyć połączenie kolejowe, zbombardować wytwórnie samolotów lubelskich, podlubelskie lotniska. Natomiast około godziny 10, 9 września tego roku nad miastem pojawiły się niemieckie samoloty, nadlatując od strony zachodniej, najpierw niszcząc koszary 8 Pułku Piechoty, legionu, który stacjonował w naszym mieście jeszcze od czasów przedwojennych, i kierując się tutaj w stronę Śródmieścia aż na tereny Starego Miasta. To bombardowanie całkowicie w pewnym sensie zaskoczyło mieszkańców nie tylko nie tym, że się odbyło, ale skalą zniszczeń, bo było przede wszystkim skierowane na ludność cywilną. Chodziło o to, żeby całkowicie wyeliminować możliwość przemieszczania się, tym bardziej, że do naszego miasta zaczęły napływać jednostki wojskowe czy i ludność cywilna z innych miast, którzy chcieli się dalej ewakuować. W tym momencie w Lublinie działała taka straż obywatelska, którą kierował pan Moskalewski, Feliks Moskalewski. To był człowiek, który przed wojną był prezesem Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, a w okresie I wojny światowej i wojny polsko-bolszewickiej ten człowiek z innymi działaczami zorganizował taką obywatelską straż miejską. I sytuacja powtórzyła się właśnie, kiedy wybuchła II wojna światowa. To właśnie w pewnym sensie Feliksowi Moskalewskiemu zawdzięczamy to, że powstały te zdjęcia. Właściwie on zainicjował stworzenie tego reportażu, prosząc lubelskiego fotografika Ludwika Hartwiga, żeby uwiecznił w obiektywie Ruiny kamienic, miasto, które całkowicie zaczęło tracić swoje oblicze pięknego Lublina. Hartwig był przez lata domniemanym autorem tych fotografii, bo jakby ta historia się zatarła. Sam Moskalewski poprosił Hartwiga, żeby zniszczył negatywy, a jemu przekazał tylko odbitki, bojąc się być może jakichś konsekwencji. Natomiast wiele, wiele lat temu, w latach 80. do naszego muzeum trafił pewien album, w którym znalazły się zdjęcia, kilka takich fotografii ze zniszczonego miasta. One były ukryte gdzieś między zdjęciami pewnego boksera, Kazimierza Andruszkiewicza, boksera lubelskiego. Jak się okazuje, był to kuzyn Ludwika Hartwiga i to właśnie on towarzyszył mu owego pamiętnego dnia 9 września 1939 roku, przechodząc przez ulicę Śródmieścia i uwieczniając miasto w ruinie. Parę lat później, właściwie kilkanaście lat później, w 2009 roku, niespodziewanie zagościł u nas pewien pan, do którego rąk trafił album. Album ze zniszczeń Lublina z owego dnia. Pan dostał ten album w swoje ręce w nietypowej sytuacji, ponieważ przyniósł mu go ktoś, kto uratował go z takiego skupu makulatury. Ten album miał być przeznaczony na przemiał. Okazało się, że tam jest komplet praktycznie fotografii pokazujących te wydarzenia z 9 września 1939 roku. Mało tego, te zdjęcia były też podpisane. Nie wiadomo, czy wtórnie, czy pierwotnie przez autora. Natomiast pojedynczo gdzieś te zdjęcia pokazywały się w prasie, w publikacjach, ale rok później do Archiwum Państwowego w Lublinie trafił podobny album z zupełnie innego źródła. I też nasze muzeum miało <laughs> takie szczęście, że nawiązało kontakt z wnuczką wspomnianego Feliksa Moskalewskiego, która opowiedziała tą historię przekazaną przez rodzinę i jak to wszystko wyglądało. I tak się okazało, że wspólnymi siłami z Archiwum Państwowym powstała taka publikacja poświęcona tym albumom. I w archiwum wtedy, kiedy powstawała ta książka, zaczęto szukać jakichś śladów, żeby potwierdzić, że to właśnie Ludwik Hartwig. Tam trafiono na takie dwa raporty podpisane przez Hartwiga, który wskazywał konkretne miejsca przez niego sfotografowane. I taka była historia tych albumów, które chcielibyśmy Państwu pokazać w oryginale, wspomnianych albumów boksera Andruszkiewicza i drugiego albumu z opisami. To jest tylko fragment, wycinek, który Państwo możecie zobaczyć. Wybrane zostały takie fotografie, które nie zawsze są dla nas Łatwe do rozpoznania, bo cała taka unikatowość tego reportażu polega nie tylko na tym, że to był taki bieżący zapis wykonany przez człowieka tutaj mieszkającego, ale w zasadzie to na trwałe wpisało się w taką wartość ikonografii miasta Lublina, ponieważ pokazuje to miasto, które już dzisiaj nie istnieje. Takie budynki jak chociażby dawny hotel centralny przy Bramie Krakowskiej, który dzisiaj Państwo goszczą, czy idąc ulicą Krakowskim Przedmieściem, trafiacie Państwo w okolice Placu Litewskiego, gdzie dawniej mieścił się hotel Victoria. To także taki zapis reporterski bezradności ludzi w czasie wojny, ponieważ na tych fotografiach znajdują się zdjęcia przypadkowych ofiar, zdjęcia trupów zwierząt, zniszczone samochody, sprzęt komunikacyjny. Co ciekawe, jak Państwo przyjrzą się dokładnie tym kadrom, są to także takie momenty statyczne, kiedy ludzie odgruzowujący zniszczone kamienice stoją pozując do obiektywu. My sobie tak wyobrażamy, my jako pracownicy Muzeum Historii Miasta Lublina, że być może Hartwig, Ludwik Hartwig był na tyle znaną postacią, że te osoby, które są tutaj na zdjęciach, być może przed wojną były sfotografowane w zupełnie innych okolicznościach. Natomiast ta historia związana z albumem to tylko jeden z wątków. Ja chciałam Państwu pokazać oryginał, na podstawie którego powstała wystawa. Na początek tylko zdjęcie, które nam tutaj towarzyszy, autora tych fotografii, samego Ludwika Hartwiga, wykonane w późniejszych czasach. I może zacznę od albumu, który został wykonany jako taka pamiątka po zdjęciach bokserskich. Więc zaczynamy fotografią wspomnianego tutaj boksera Kazimierza Andruszkiewicza. Tam są też zdjęcia z lat na przykład 20., 30. z zawodów bokserskich, ale jak Państwo widzicie już na drugiej stronie fotografie okolice Bramy Krakowskiej, zniszczone samochody wokół Placu Litewskiego i fotografia, której nie ma na tej czasowej wystawie, ona jest umieszczona, właściwie inny jej bardziej ostry kadr, na naszej wystawie stałej opowiadającej o historii miasta Lublina, fotografia woźnego magistratu lubelskiego, pana Jana Gilasa, który zginął z niewypałem pocisku w objęciach, ratując życie innych ludzi, bo on po prostu wyniósł ten pocisk, proszę?
Nie wybuch.
Nie wybuch, <laughs> nie wybuch, tak, który wyniósł z budynku, ocalało dzięki temu pewnie sporo ludzi i wiele lat po wojnie Jan Gilas został uznany za honorowego obywatela miasta Lublina, więc taki Zapomniany i przypomniany jednocześnie bohater. Proszę Państwa, i dalej, tak jak widać, gdzieś zdjęcia z różne tematyczne, a między innymi wklejone bez podpisu fotografie z miasta. Co ciekawe też, kiedy spadły owego 9 września bomby na Lublin, część tych pocisków miała, nie potrafię tego technicznie wyjaśnić, może tutaj kolega wesprze, spowodować pożary.
Bomby zapalające.
O właśnie, tego <laughs> słowa mi brakowało. I tak się stało, że właściwie chyba 70% skuteczności przewidzianej, żeby zniszczyć to miasto, Niemcy odnieśli. Natomiast wybuchły pożary, a ponieważ zniszczone zostały również wodociągi, nie działała wtedy straż ogniowa, więc ludzie w panice próbowali ugasić pożary. Jeden z takich kadrów jest uwieczniony na fotografii. Więc ten albumik był takim zaczątkiem, który prowadzi nas do tego albumu. Ja tylko jeszcze dodam, że w Archiwum Państwowym jest podobny album, z tym, że zamiast takiego motywu z attyką renesansową jest tutaj herb miasta Lublina i też ten sam tytuł, że zniszczenie Lublina właśnie 9 września 1939 roku. I unikatowość naszego albumu, z naszych zbiorów polega też na tym, że udało się dzięki tym podpisom zidentyfikować miejsca, które poprzez to, że nie ma jakichś charakterystycznych obiektów w tle, tylko ruiny kamienic, ciężko po prostu zidentyfikować, które to dokładnie może, która to kamienica, która to ulica. Tu są też różne sytuacyjne sceny. Ja może pokażę za chwilę. Mam dla Państwa przygotowane rękawiczki, bo jesteśmy w muzeum. <laughs> Więc taki cymesik tu są dla damskich rąk, tu są ewentualnie dla męskich.
Nie, nie, dziękuję.
To jeśli panie chcą się poczęstować, to proszę bardzo. Tu proszę, pan, który dzielnie tutaj jako pierwsza osoba się pojawił w towarzystwie pani. Jeśli ktoś by jeszcze chciał, to proszę i oddaję do rąk, żeby sobie obejrzeć album. No tak jak wspominaliśmy, tak. Album jest w stanie przedkonserwatorskim. Jeśli chodzi o sam skład albumu, taką szatę powiedzmy całości, natomiast zdjęcia zachowały się w bardzo dobrym stanie. I tak jak też nadmieniłam, że pomysł był taki, by Hartwig oddał odbitki, a zniszczył klisze, to okazało się, że on tego nie zrobił, czego dowodem jest to, że istnieje kilka ujęć w różnych miejscach, w różnych albumach.
Czasami są to zdjęcia dosyć drastyczne sceny, być może na przestrzeni lat mogą być szokujące, natomiast wtedy dla ludzi, którzy już doświadczyli działań wojennych, one może nie były takim szokiem, ale jak wydaje mi się, że po twarzach ludzi trochę widać ten przestrach.
Myślę, że taka bezradność, nie? W tej sytuacji.
Tak, to jeszcze kilka takich. No tu akurat charakterystyczny budynek, ale gdybyśmy zasłonili Państwu te podpisy, to <laughs> myślę, że trudność byłaby z rozpoznaniem tych miejsc. Nasze sąsiedztwo. Tak jak mówię, te główne centrum, tu też jest fotografia wspomnianego Jana Gilasa, czy tu zdjęcie przypadkowej ofiary. To główne miejsce nalotów to Śródmieście i Stare Miasto. Tutaj przede wszystkim jest uwiecznione krakowskie Przedmieście, boczne ulice i mogą Państwo też zobaczyć fragmenty Starego Miasta. I mamy koniec albumu z podpisem darczyńcy, dzięki któremu udało się ocalić tą wyjątkową pamiątkę. Proszę Państwa, tej wystawie towarzyszy jeszcze jedna ekspozycja. Ekspozycja, która nosi tytuł Miasto w odbudowie, czyli jakby kontrast do tego miasta w ruinie. Tam prezentujemy oryginały zdjęć syna autora fotografii reportażu o zbombardowanym Lublinie we wrześniu 1939 roku, czyli fotografię Edwarda Hartwiga z lat 50. i 70. To Lublin widziany przez fotografika, który był związany, tak jak jego ojciec, z tym miastem, a jednocześnie człowieka, który <laughs> chce pokazać to miasto bliskie sobie i pokazać miasto rozwijające się, takie powstające z ruin. Więc możecie Państwo zobaczyć zdjęcia z lat 50., kiedy odbudowywano Stare Miasto. Tam są też postacie konserwatorów, którzy pracowali na kamienicach staromiejskich, ponieważ idąc przez te uliczki staromiejskie w kierunku zamku, bardzo wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że w zasadzie większość procent tych budynków została zniszczonych i to dzięki żmudnej pracy ludzi my widzimy te budynki nawiązujące architektonicznie do dawnych czasów. Są tam też zdjęcia, kilka fotografii z nowych dzielnic lubelskich, takich jak LSM, Kalinowszczyzna.
by pokazać, jak ten Lublin odradzał się. Nie trwało to dekady, ale jak zobaczycie Państwo na tamtych fotografiach, trwało to przez kilka kolejnych lat. Natomiast jeszcze jedna rzecz, o której chcielibyśmy opowiedzieć, oddaję głos koledze panu Grzegorzowi Sztalowi. Też wróćmy na chwilę do czasów okupacji i do rodziny Hartwigów.
Tutaj koleżanka powiedziała historię całego szeregu fotografii dokumentalnych. A ja przyjaźniłem się z rodziną Magierskich, przyjaciół Hartwigów, ponieważ Hartwig razem ze Stanisławem Magierskim zakładali Lubelskie Towarzystwo Fotograficzne przed wojną. I opowiem Państwu historię jednej fotografii, ponieważ na fotografię patrzymy z różnych punktów. Ja często współpracuję z fotografikami przy montażu ich wystaw. No i z reguły są to fotografie artystyczne, czyli gra światła, sytuacja, jakaś chwila, która na moment zaistniała. Jako ciekawostkę taką opowiem historię. Kiedyś robię z fotografikiem przyrody jego ptaki. I mówię mu, że to coś wspaniałego, złapać ptaka w jakimś momencie, który jest tylko chwilą. On mówi, też tak myślałem, dopóki nie spotkałem ślimaka. Idę, mówi, robiłem te ptaki, mówi, idę sobie, patrzę na ścieżce, idzie taki rozciągnięty ślimak z pięknie wysuniętymi rogami, chcę mu zrobić zdjęcie, zanim się szykowałem, on się skurczył, schował rogi. Mówi, pół dnia siedziałem i on więcej się tak nie rozciągnął, jak był tamtym razem, mówi. Ślimak mnie pokonał i nauczył pokory. Ale wracając do tematu. Dzisiaj opowiem Państwu o jednej fotografii zrobionej właśnie w zakładzie Hartwigów. Nie wiadomo, kto zrobił tą fotografię. Czy to ojciec, czy syn. Jest wiosna 1944 roku. Z ulicy Bernardyńskiej z 18, pod 18 mieszkają wówczas Magierscy. Razem z nimi mieszka Krysia, córka siostry Danuty Magierskiej, która w tym czasie jest w Ravensbrück. Wiosną przed świętami Wielkanocy idą zrobić zdjęcie, które ma być wysłane do obozu. Krysia pamięta, jak idą do Hartwiga, pewnie do jego mieszkania, bo to jest róg Narutowicza i Okopowej, i robią tam pozowane zdjęcie pocztówkę. Dla kogoś, kto nie zna historii, będzie to zdjęcie pocztówka wielkanocna. Elementy wielkanocne, bazie, kaczuszka, wesołe dzieci. Zdjęcie zostało wysłane do obozu jako pocztówka razem z tą kaczuszką, ponieważ w kaczuszce były zaszyte grypsy. I znane są wydrukowane zdjęcia te dwa, natomiast zachowało się więcej zdjęć Które odnalazłem na filmie, który się zachował w rodzinie. Niestety kolega tak mi wywołał te zdjęcia, że usunął mi tło i statywy, które świadczą o warsztacie pracy fotografa, jak to było ustawiane i kadrowane, ten właściwy kadr, który miał być użyty potem do właściwego wyrobu. Zdjęcie dotarło do obozu. Oczywiście to obozowe nie wróciło. To są te, które zostały w domu. I wówczas Joanna, nie widząc 3 lata córeczki, zobaczyła pierwszy raz dziewczynkę z warkoczykami. W obozie Joanna rzeźbiła w trzoneczkach ze szczoteczek do zębów. To były takie maksymalnie 2-centymetrowe rzeźbki. I wówczas powstała rzeźbka dziewczynka z warkoczykami. I fotografia jako przedmiot była tym, co pozwalało tym więźniom przeżyć obóz. One do czegoś czekały, na coś czekały, do czegoś dążyły. To ich trzymało przy życiu. I jako ciekawostkę pokażę Państwu tą kaczuszkę. Kaczuszka wróciła z obozu. Były w niej zaszyte grypsy. Tutaj widać ma zacerowany brzuszek, gdzie były właśnie zaszyte, przemycane informacje. Tyle z krótkiej opowieści jednej historii. Notabene ojciec Krystyny Szydłowskiej, tej dziewczynki z warkoczykami, też był fotografikiem w Lublinie przed wojną i też był jednym z założycieli Lubelskiego Towarzystwa Fotograficznego, Stanisław Szydłowski. Tyle z krótkiej.
A obok dzieci Stanisława Magierskiego, też fotografika.
Obok dzieci Stanisława Magierskiego, a w środku Jan Magierski, też późniejszy fotografik.
Proszę Państwa, my skupiamy się teraz na opowieści o fotografach i o samych przedmiotach. Państwu jakby zostawiamy ocenę wartości źródła historycznego, a jednocześnie też i takiego źródła ikonograficznego, ale artyzmu, który tkwi, tak jak wspominałam, w trudnej tematyce. Jednocześnie chcieliśmy Państwa zaprosić, bo na wystawie towarzyszącej o odbudowywanym Lublinie wyświetlany jest film o rodzinie Hartwigów, o wspomnianych tutaj fotografikach ojcu i synie. No tylko Ducha Świętego <laughs> zabrakło, ale jesteśmy na ostatniej kondygnacji Bramy Krakowskiej, to nam może zrekompensuje. Proszę Państwa, ten film też ma swoją wartość dokumentalną, ponieważ narratorką jest wnuczka Ludwika, córka Edwarda, pani Ewa Hartwig-Fiałkowska, notabene również fotografka.
Jako uzupełnienie poprzedniego, IPN wydał reprint tego albumu, powiększony o komentarz historyczny, co którego dnia się działo, co dzisiaj pozwala nam lepiej odczytać te fotografie, które znajdują się w oryginalnym albumie. To jest wasz album?
To jest nasz, to jest nasz.
Mam jeden egzemplarz, jeśli ktoś jest zainteresowany, mogę chętnie przekazać.
To myślę, że Państwu, którzy jako pierwsi tutaj dotarli w nagrodę. <laughs> Proszę Państwa, zachęcamy do zobaczenia fotografii. Gdyby były jakieś pytania, to również służymy komentarzem. Ja jeszcze tylko dodam, że takie informacje o historii naszych albumów pokazanych tutaj Państwu można również odszukać w wydawnictwie Lublin po bombardowaniu. Tu też jest opisana historia albumu, albumu ze zbiorów Muzeum Historii Miasta Lublina, bo dzięki niemu udało się tak naprawdę potwierdzić, że to Ludwik Hartwig był autorem tych fotografii. Także przekazuję, można sobie <laughs> zerknąć. I zapraszamy. Tym bardziej, że jesteśmy w takim miejscu, w którym widać to miasto, które jednocześnie niektóre z obiektów, które mogą Państwo zobaczyć, jak ich stan był we wrześniu 1939 roku.
Bardzo dziękuję.
My również dziękujemy i zapraszamy kilka pięter niżej. Tam też można będzie usiąść i film w spokoju obejrzeć.